21 stycznia. Urodziny Krzysztofa. Coś tu w skrzynce mamy. Jakiś duży list. Bez nadawcy. Z Oławy. Jak w tym kawale o skórce od banana, co się pośliznąć można. Tam ktoś gazuje autkiem, pewnie to jakaś wizyta na szkolnej niezapowiedziana. Grill. Czy kiedyś jeszcze będzie grill? Grille są rakotwórcze. Przypomina mi się ta historia na przykład, jak Krzyśkowi podpowiadałem, żeby sobie załatwił dodatek węglowy. Kiedyś dawali tam chyba 1500 czy 3000 złotych. Krzyśkowi się należało. Krzysiek mnie jeszcze opierniczył, że chciałem mu pomóc, zamiast podziękować za pomoc. On sobie nie życzy, i tak dalej. Tak samo jakby był rozsądny, to były dotacje, można było wziąć pieniądze, wyremontować też trochę dom, okna, elewację, opłacić za to fotowoltaikę, magazyn energii. Śmierdzi trochę dalej, nie tak bardzo, ale zainstalować, żeby nie musieć palić w piecu. Co, Krzysiek? Oczywiście, że nie, bo obcy ludzie nie będą łazić po podwórku, po dachu montować fotowoltaiki, nie? Wszystko było na nie. I tak się musiało to skończyć, no. Jakiś porządek jednak byłby wymagany z tym ozonowaniem, to 4 stopnie.
Radek mi powiedział, że to trzeba wstawić maszynę na 20 minut, włączyć po 20 minut, po 20 minutach ją ponownie, po drugich 20 minutach ponownie, po trzecich ponownie, czyli trzeba by spędzić tu 60 minut, żeby te cykle 3 przejść. Ja myślałem, że to prościej, bo widzicie, jak ja mam czas tu na parę minut wpaść wieczorem, to bym ją na przykład wstawił na noc i na przykład na drugi dzień mu odwiózł, nie? Jak ona by tu zrobiła swoją robotę. Ale tak siedzieć pół godziny, naprawdę, ja nie mam czasu. Radek jeszcze tak jak Krzysiek postawił to wymagania, że on ma swoje sprawy po pracy, czyli to trzeba by zrobić od na przykład tam, nie wiem, 9, 10 do 17. Kiedy ja z kolei mam swoje sprawy i nie mogę tu przyjechać i spędzić godzinę na szkolnej, więc na razie temat ozonowania jest odłożony, bo z przyczyn technicznych, że tak powiem, nam się te czasy nie zazębiają. A ludzie, którzy nie potrafią zrozumieć, że doglądanie posesji, czy wszystko jest w porządku, kiedy Krzysiek jest od 3 tygodni w szpitalu, jest ok. Bo są nienormalni, to mogę powiedzieć tylko tyle. Jesteście nienormalni. Jesteście frajerami spod bramki. No, prawie bym się potknął o tą rurkę znowu. Widzicie, to jest jednak... Jakbym mógł, ja bym ją wyciął. Ale co ja będę tutaj robić? Coś takiego bez zgody gospodarza. Jeszcze tylko hejt mnie za to spotka zamiast podziękowania. Więc tyle w kwestii szkolnej na dziś, na urodziny Krzyśka. Mógł mieć ozonowanie w prezencie na urodziny, ale jakoś nie wyszło.